Już? Panowie, szykuję wam, żeby kurwa nie było to co ze mną. Patrz kurwa, jakie poświęcenie brylancik. Atak! 3 kwietnia. Pinio się zanurza. Wielkie sprzątanie. Kurwa. Czekaj. O, widzisz? Na tego chuja.
O kurwa.
O. Kurwiorz jeden. Atak! Faja! Robię autostradę, kurwa. O, patrz, tu jaki jest. Kurwiorz. Jo.
<laughs> O kurwa.
Jo. Ja się na nim wyjebał. Nie nagrywaj, bo zrobię zasadzkę. Na bank, tu będzie kurwa brylancik do ciebie zasadzka i no hop będzie wiedział, kaj kurwa jest przejazd. Wyłącz! Mandarynę nagraj, że czeka. Dali! Niech żyje wolność! Wolność i swoboda! I dziewczyna młoda! Nie ma jak wziąć robi kurwa po bytomce nogi moczy. Hopy! Atak! Ale tego nie będziesz nagrywał, kaj będzie zasadzka. Czerwona jarzębina. Ta bytomka leczy grzybice, te sprawy. I ciula jak zamoczysz, to ci durk stoi. Tutaj jest, kurwa. Nagrywaj. A tu jest, kurwiorze, zasadzka!
Miała być nienagrana. <laughs>
Panowie, jeszcze jedna będzie. Dobra, wyłącz, ja im zrobię.